Witam na makiecie, na kanale Kolejarz H zero American Train. Chciałbym dzisiaj zaprezentować nowy wagon kupiony wczoraj na, na mini paradzie parowozów w Olsztynie. Chciałbym zaprezentować nowy wagon i chciałbym przybliżyć historię rządowego składu Adolfa Hitlera i z, na końcu pokażę przejazd e, całego składu rządowego Adolfa Hitlera oraz e, opowiemy całą historię i zaprezentujemy cały skład. To może na początek to e, zaprezentujemy markę Liliput. Marka Liliput jest to marka, która pochodzi z Austrii. E, jest to austriacka firma. W zasadzie ona była austriacką firmą, ponieważ e, Liliput został przyjęty przez Bachmann, a Bachmann to jest amerykańska firma, w zasadzie już teraz brytyjska, e, czyli angielska, która e, produkuje koleje U S A oraz koleje europejskie, jak na przykład brytyjskie parowozy, e, pasażerskie wagony Pullmany, czy, e, czy wagony dla kolei niemieckich, czy szwajcarskich, austriackich. Cała manufaktura została przeniesiona do Chin, czyli to jest e, tylko pod logiem Liliputa, przejęte przez firmę Bachmann i produkcja w Chinach. Ale e, chciałbym dzisiaj przedstawić e, skład rządowy Adolfa Hitlera. To jest tylko tytuł wstępu, ta marka Liliput. E, są to modele bardzo drogie. E, wagony są drogie, a o lokomotywach z Liliputa to ja już nie wspomnę, jakie są ceny. Ceny są kosmiczne, ale o tym dzisiaj już nie będziemy rozmawiać na moim kanale, nie w tym rzecz. Dziś jest prezentacja składu rządowego Adolfa Hitlera i w zasadzie Konrada Adenauera, ale to wszystko opowiem w ciągu historycznym, w kontekście historycznym. Dobrze. Teraz tak, zmienimy poziom kamery i dzisiaj ten film będą oglądać miłośnicy głównie trzeciej epoki. Ponieważ są to wagony z trzeciej epoki. Już raz podejdę, zaprezentuję. E, tak zwany Schutzwagen, klasa pierwsza, druga, Deutsche Bundesbahn, epoka trzecia. E, lokomotywa już sobie czeka, spokojnie. E, tutaj jeszcze posiadam e, oryginalne opakowania z Liliputa Salonwagen, czyli Bundeskanzler, e, Adenauer, Deutsche Bahn, trzecia epoka. Teraz już powiem dlaczego to, ale w kontekście historycznym.
E, Autotransportwagen, trzecia epoka. Salonwagen, Haus der Geschichte in Bonn. Jest to wagon, który jest w Muzeum Kolejnictwa w Bonnie. E, oraz Speisewagen, czyli ten D S G, który był kiedyś prezentowany na moim kanale. To jest wszystko marka Liliput. Dobrze, przejdziemy teraz do his-, przejdziemy teraz do prezentacji modeli. E, jak widać na wstępie, lokomotywa już sobie czeka na wyjazd. E, palenisko, wszystko się rozpaliło, paro-, parowóz jest przygotowany, woda już wrze, czeka tylko na sygnał. Dobrze. E, pierwszy wagon, który jest, to, jest zaprezentowany, e, jest to wagon pocztowy z trzeciej epoki, data rewizji tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. E, teraz ja pozwolę sobie to ręką. Będzie sobie popychane te wagony, ten skład cały będzie. Proszę się przypatrzeć. Jest swastyka. Deutsche Reichspost, trzecia epoka. Marka Liliput. Nowy wagon, który został zakupiony w Wolsztynie od prywatnego kolekcjonera, ponieważ był tak zwany modelarski pchlitarg i właśnie ten wagon za rozsądną cenę e, zdobyłem w Wolsztynie, a w Wolsztynie była tak zwana mini parada parowozów, e, czyli tak zwana majówka pod parą. Jest to Wolsztyn, mieści się w województwie lub-, w województwie wielkopolskim. Polecam to miasto odwiedzić. Dobrze, kolejny wagon to jest Speisewagen, czyli wagon restauracyjny. Kolejny wagon jest to rządowa salonka Konrada Adenauera, a wcześniej Adolfa Hitlera. Yy, ale już ma inicjały D B, czyli Deutsche Bundesbahn. Są to daty rewizji powojenne, lata, lata, lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy. Kolejna rządowa salonka Deutsche Bundesbahn. I oczywiście yy, tak zwany Transport Autowagen, czyli yy, jest to wagon, który był w czasie drugiej wojny światowej, przeznaczony do, do przewozów yy, samochodów rządowych Adolfa Hitlera. Yy, w zasadzie yy, był to Mercedes yy, i Maybach Kolka Pullman sześcioosiowy, yy, a osobiście sam Adolf Hitler nie posiadał prawa jazdy. To jest taka ciekawostka historyczna. Yy, osobistym yy, kierowcą Adolfa Hitlera był Erich Kempka. Dobrze, teraz yy, prezentacja modeli została już yy, zakończona. Skład yy, wraca na, na główny tor.
Troszeczkę, troszeczkę podjedziemy, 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 tak żeby parowóz mógł później wyjechać. Yy, teraz yy, yy, troszeczkę o składzie rządowym. Skład rządowy Adolfa Hitlera mieścił w sobie yy, od dziesięciu do piętnastu wagonów. W tym momencie jest to sześć wagonów. Yy, chciałbym sobie jeszcze zakupić tak zwane przeciwlotnicze, czyli Flakwagen, które rozpoczynały i zamykały skład, ale niestety jest to niedostępne, ponieważ yy, marka Liliput już tego nie produkuje. Po pierwsze, a po drugie, jeśli już jest, to jest u prywatnych kolekcjonerów, na przykład w Niemczech. Nikt tego nie chce sprzedawać, jak nawet jak ktoś daje z wolnej stopy po sto, dwieście czy pięćset euro, nikt tego nie chce sprzedawać z prywatnych kolekcji. Dobrze, to tyle o modelach wagonów. Teraz przejdziemy do rysu historycznego. Tylko jeszcze tutaj, yy, ja sobie tutaj otworzę stronę na spokojnie. Chwileczka. Yy, dobrze, tutaj już te wagony sobie tutaj są zaprezentowane. Lokomotywa czeka. Teraz rys historyczny. Yy, skupimy się teraz na rysie historycznym. Yy, nazwa, yy, nazwa kodowa jest to Ameryka, a nazwa oficjalna jest to tak zwany Sonderzug, a w zasadzie Führer Besonderzug Amerika. Teraz skąd ta nazwa Ameryka? Yy, już tłumaczę. Są trzy koncepcje. Pierwsza koncepcja jest to, że Hitler był zafascynowany, jak biali osadnicy w osiemnastym i dziewiętnastym wieku wyrżnęli w pień osadników, czyli Indian, ponieważ Hitler miał tak zwaną politykę rasową w czasie drugiej wojny światowej i uważał tak zwanych Aryjczyków jako Niemców za nadludzi, czyli Germanów, a wszystkie inne rasy byli podludźmi, a najgorsze to były na przykład Żydzi, czy inne etniczne e, społeczności, tak jak Ormianie, e, Ormianie, czy na przykład e, Cyganie, o, czy inne e, ludy, tak jak inne ludy, czy tak jak inne ludy, tak jak na przykład Słowianie. E, to odnośnie polityki rasowej Adolfa Hitlera. Teraz skupimy się na, na samym e, osobie jako Adolfie Hitlerze. Tutaj Adolf Hitler jest zaprezentowany wraz z ministrem, e, Ribbentropem, Joachim von Ribbentrop, był to minister spraw zagranicznych trzeciej Rzeszy Niemieckiej. Na tle pociągu Ameryka w czasie postoju na stacji Jełowa w trakcie kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Sam Adolf Hitler do, doszedł do władzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku jako kanclerz trzeciej Rzeszy Niemieckiej. Z dominacji Paula, z dominacji e, e, rządu niemieckiego, ponieważ e, po pierwszej wojnie światowej e, upadło Cesarstwo Niemieckie, była tak zwana Republika Weimarska. Prezydentem był Paul von Hindenburg, który zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, jeśli, jeśli dobrze pamiętam. Znaczy, ja posiadam ogromną wiedzę historyczną, ale czasem mogę się pomylić. Także nie miejcie to za złe. Wypowiadam się to na tyle, ile potrafię, na tyle, jaką mam wiedzę. I tak czy siak dysponuję ogromną wiedzą historyczną, także jeśli ja się pomylę z jedną datą, to ma się nijako do całości. Dobrze, e, teraz tak. E, wtedy wówczas był prezydentem Paul von Hindenburg. I Paul von Hindenburg przed śmiercią z, e, i rząd przed śmiercią swoją i rząd e, ówczesny Niemiec e, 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 rząd ówczesny Niemiec przyjął, e, przyjął dominację e, kanclerza trzeciej Rzeszy Niemieckiej na kanclerza i partia N S D A P miała e, znaczącą już siłę wtedy i wtedy powstał tak zwany system jednopartyjny w Niemczech i Niemcy stały się państwem e, nazistowskim, w zasadzie hitlerowskim. Dobrze. Teraz e, wracamy do pociągu Ameryka. E, pociąg Ameryka jeszcze jest taka nazwa, się wiąże z tego, że Hitlerowi bardzo się podobała tak zwana, e, tak zwany taki marsz e, staroniemiecki, wojskowy Erika. Dodał tego przyrostek Am i powstała Ameryka. A trzecia koncepcja nazwy tego pociągu jest taka, że było to nie jeden pociąg rządowy, tylko kilka pociągów rządowych to było. Było około dwudziestu składów i każdy dygnitarz e, nazistowski, tak jak na przykład Göring miał swoją Prusję, czy Keitel miał Afrykę. I najsłynniejsza oczywiście była ta e, Führer Besonderzug, czyli tak zwana Ameryka. E, po drugiej wojnie światowej, tutaj jest ciekawostka, przemianowano nazwę Brandenburg. Przepraszam, nie tyle co po drugiej wojnie światowej, tylko jak Stany Zjednoczone przystąpiły do drugiej wojny światowej przeciwko Cesarstwu Japonii i Niemcy jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wypowiedziały wojnę e, Stanom Zjednoczonym. Wtedy przemianowano na Brandenburg, czyli tak bardziej, bardziej niemiecką nazwę, czyli jest, e, nawiązywał do środkowej części państwa niemieckiego.
Dobrze, a teraz wracamy do historii samego pociągu. Pociąg Ameryka został zbudowany pod koniec lat trzydziestych dwudziestego wieku na zamówienie wodza trzeciej Rzeszy Adolfa Hitlera. Na pięćdziesiąte urodziny główną salonkę Adolfa Hitlera sam wódz trzeciej Rzeszy dostał to w prezencie od kolei państwowych Deutsche Reichsbahn i zazwyczaj ona była pośrodku składu rządowego, a skład rządowy oczywiście mieścił sobie wagony pocztowe, sypialne, kąpielowe, wagony narad, wagon, wagony łącznościowe, gener-, wagon generator cars i oczywiście na końcu składu, jak i na początku wcześniej wspominane przeciwlotnicze Flakwagen, które oczywiście tutaj na zdjęciu Państwu pokażę za chwileczkę. <clears throat> Ameryka jako pociąg miała bardzo dużo podróży po Europie. A pierwszą podróż, jaką miała, tutaj jest taka ciekawostka historyczna, to udała się podróż z dnia drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku z Berlina do ówczesnego Bad Polzin, czyli dzisiejszego Połczyna Zdroju, który mieści się w województwie zachodniopomorskim. Oczywiście pociąg Ameryka jeździł do różnych miejscowości, na przykład do Heidenau na pograniczu Francji i Hiszpanii. Tam się pociągi rządowe generała Franco, jak i Hitlera się zatrzymały, ponieważ w Hiszpanii jest inny rozstaw szyn, metr sześćdziesiąt, a we Francji jest tysiąc czterysta czterdzieści pięć milimetrów. Tam było tam słynne spotkanie odnośnie tam e, spraw rządowych, wojennych e, w tysiąc czterysta roku między, między trzecią Rzeszą Niemiecką a, a, a generałem Franco. Później wiadomo, było spotkanie z Philippem Pétainem, ówczesnym prezydentem, no może nie tyle co prezydent, tylko przewodniczącym państwa Vichy w czasie drugiej wojny światowej, państwa francuskiego, czyli tak zwanego wolnego państwa Vichy, gdzie Francja była później kolaborantem trzeciej Rzeszy Niemieckiej. Oczywiście Ameryka miała różne podróże po całej Europie. Podróże były specjalnie planowane. Wszystko było to ściśle współgrane z władzami trzeciej Rzeszy Niemieckiej, jak i kolejarzami. Wszystko, dyżurni ruchu byli w ostatniej chwili powiadomieni, będzie jechał specjalny skład. Pod koniec dnia niszczono wszelkie dokumenty, nikt nie mógł wiedzieć, dokąd Ameryka zmierza. Czy jedzie do Berlina, czy do Monachium, czy do Paryża. Dobrze. E, Ostatnią podróż Ameryka odbyła z Altenhorst pod Frankfurtem do Berlina w dniu szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Po raz ostatni Adolf Hitler jako przywódca trzeciej Rzeszy jeszcze niemieckiej wysiadł z tego pociągu na przedmieściach Berlina, na małej stacji Grunewald i to była ostatnia podróż tego rządowego pociągu. E, wiadomo, Adolf Hitler popełnił samobójstwo trzydziestego stycznia, trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. E, w dniu ósmego maja zakończyła się druga wojna światowa w Europie. Podpisano akt kapitulacji między zastępczymi e, władzami trzeciej Rzeszy Niemieckiej, czyli z dowództwa e, admirała Karla Dönitza i, i Keitla. I Keitla. Podpisano akt bezwarunkowej kapitulacji trzeciej Rzeszy Niemieckiej w dniu ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pomiędzy przewodniczącymi państwa trzeciej Rzeszy Niemieckiej, czyli, czyli tak zwanymi, jakby to powiedzieć, może nie tylko przewodniczącymi, tylko, tylko przedstawicielami władz trzeciej Rzeszy Niemieckiej, jeszcze tak już nazwijmy to trzeciej Rzeszy Niemieckiej jeszcze, i między aliantami, a w zasadzie y, ówczesnym generałem Dwightem Eisenhower, Dwightem Eisenhower, Dwight Eisenhower, który był późniejszym prezydentem Stanów Zjednoczonych, a wtedy wówczas prezydentem Stanów Zjednoczonych, y, czyli U S A, y, był y, y, Harry Truman. Po nagłej śmierci prezydenta Franklina Delano Roosevelta. Gdy zakończyła się druga wojna światowa, alianci podzielili między sobą skład rządowy Amerykę. Teraz skupimy się na Ameryce. Część wagonów dostała się Brytyjczykom, Francuzom, jak i Amerykanom. To był tak zwany łup wojenny. I po drugiej wojnie światowej, po zakończeniu, te wagony zostały zwrócone do N R D i do R F N i po prostu zestawiono pierwszy pociąg rządowy powojenny z trzeciej, z trzeciej epoki, jeśli chodzi o modelarstwo kolejowe. Był to pierwszy skład rządowy Konrada Adenauera, czyli pierwszego kanclerza powojennych Niemiec, i tam z tyłu są właśnie te dwie salonki, które w zasadzie były salonkami Adolfa Hitlera, jak i późniejszego kanclerza trzeciej, kanclerza powojennych Niemiec Konrada Adenauera. Później to wykorzystywali jeszcze wcześniej prezydenci R N, N R D i R F N, ponieważ Niemcy były podzielone na zachodnią część, czyli R F N i N R D.
Były dwie stolice, Berlin i Bonn. Później było zjednoczenie Niemiec w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, a po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku już praktycznie nie, nie podczepiono żadnych wagonów do składów rządowych. Po prostu kilka wagonów się ostało się w muzeum, w tym na przykład Bonn. I tak się zakończyła ta hi-, historia słynnego pociągu Ameryki. Tutaj jeszcze zaprezentujemy fotografię z podpisami. Także myślę, że to jest taka ciekawa historia. Miłośnicy drugiej wojny światowej na pewno to zrozumieją, jak i miłośnicy epoki pary i, i trzeciej, trzeciej epoki w modelarstwie. A tutaj jest wspomniane tak zwane przeciwlotnicze Flakwagen, które otwierały i zamykały skład rządowy Ameryki Adolfa Hitlera. Wagony są niedostępne przez, y, od producenta, jak i od kolekcjonerów. Ciężko jest to dostać, szkoda. Chciałbym takie coś mieć. Może kiedyś to osiągnę na, na mojej makiecie. Y, czyli tak się prezentuje cała historia składu rządowego Ameryki Adolfa Hitlera. Teraz przejazd y, składu rządowego na makiecie w skali H zero. Bez mojego już komentarza.
Jeszcze tylko chciałbym dodać na moment, że odnośnie tego składu rządowego Adolfa Hitlera, jak i innych składów, nie była przypisana jedna typ lokomotywy, czyli na przykład pośpieszna czy towarowa. Przez lata to, yy, ten okres cały wojenny, były to różne lokomotywy parowe. Najczęściej to był T Y pięćdziesiąt dwa, czyli tak zwany Kriegslok, czyli ta potężna niemiecka lokomotywa parowa, a w tym momencie to prowadzi lokomotywa pośpieszna B R zero jeden sto czterdzieści jeden firmy Rivarossi. Dziękuję bardzo.